Wstrząsające nagrania z obrzeży Chersonia. Bezzałogowy statek powietrzny, dron, poluje na cywila z psem. To nie film, to przerażająca rzeczywistość. Nazywają to ludzkim safari. To dehumanizuje, szokuje, pokazuje brutalność toczącej się wojny. Zginął człowiek, raniony pies. Obraz, który na długo pozostanie w pamięci. Jak to możliwe w dwudziestym pierwszym wieku? Pytanie do was. Napiszcie, skąd nas oglądacie. Kraj i miasto. Doniesienia są alarmujące. Wczoraj prezydent kraju na wschód od Wisły wyraził gotowość do negocjacji z agresorem. Jednocześnie wzywa zachodnich partnerów do zwiększenia presji na Kreml. Chodzi o prawdziwe rozmowy, o gwarancję bezpieczeństwa poprzez rozmieszczenie europejskich wojsk w regionie. To potężny apel. Trump tymczasem mówi o ugodzie pokojowej, odrzucając twierdzenia Ławrowa o nielegalności obecnego prezydenta. Czy to kalkulacja polityczna? Nieważne, co oni mówią. To wszystko pozowanie. Wszyscy pozują, skomentował Donald Trump. Jego słowa bywają niewyraźne i niespójne. Trwa atak na infrastrukturę logistyczną. Rosyjskie siły kontynuują uderzenia na cywilów. dwanaście osiemdziesiąt jeden dni wojny, a intensywność rośnie. Obserwujemy ataki na transport cywilny na trasie Mikołajów-Chersoń. W obwodzie donieckim zniszczono czterdzieści siedem obiektów cywilnych, trzydzieści dwa budynki mieszkalne, sto czterdzieści osiem górników uwięzionych pod ziemią. Czy to już nowa strategia? Nie powstrzymują się przed niczym. Próby rosyjskiego przełamania w kierunku Pokrowska nie powiodły się. Na tym odcinku stracili dwanaście pojazdów opancerzonych. Jednak odnotowali postępy w Srebrzańskim Ostępie Leśnym i kilku wsiach obwodu Dniepropietrowskiego. Siłą... A teraz coś zupełnie wewnętrznego. Wojskowe problemy prawne w kraju na wschód od Wisły. piętnaście tysięcy spraw karnych miesięcznie przeciwko wojskowym. To dezercje, nieuprawnione opuszczenia jednostek. Połowa rekrutacji do mobilizacji jest pokrywana przez ten deficyt. W Rosji również problemy z dezercją. Krąży nagranie szesnastu rosyjskich żołnierzy w kajdankach. Wiozą ich do Zajdarówki. Mówią, że na zniesienie na terytorium byłego państwa radzieckiego. Odmówiliśmy walki, za co dowództwo jednostki chce nas zabić, zeznał jeden z nich, Aleksander Czernysow. Brutalność tej sytuacji jest porażająca. Unia Europejska ogłosiła dziewiętnasty pakiet sankcji. Skupiono się na cieniu floty. Ale czy to wystarczy? Brakuje nowych, bolesnych środków. W Estonii dwudziestego czwartego sierpnia spadł dron. Prawdopodobnie jego celem była Rosja, ale rosyjska walka elektroniczna zepchnęła go z kursu.
Ile takich zdarzeń miało miejsce? Rosyjska infrastruktura również płonie. Rafineria w Nowoszachtińsku paliła się przez pięć dni. W obwodzie riazańskim, w zakładzie Elastic, zniszczono trzysta ton prochu i sześćset pocisków artyleryjskich. dwadzieścia osiem osób zginęło. To pokazuje skalę zniszczeń. Problem z rosyjskim dowództwem wojskowym. Dmitrij Kemerow, skazany za oszustwa, wplątany w wymuszenia i przemoc. Otrzymał nagrodę. To demoralizuje. Jednocześnie rosyjska propaganda w szkołach, rozmowy o ważnym, kraj zwycięzców, cyfrowa suwerenność, bohaterowie sąsiedniego podwórka. To program od przedszkola po szkołę. Włącza pieśni wojskowe i historię bohaterów. Jakie dzieciństwo? Nowe zasady mobilizacji w kraju na wschód od Wisły. Mężczyźni do dwudziestu dwóch lat mogą swobodnie opuszczać kraj. To ruch, który ma obalić rosyjską propagandę o braku ludzi. Taktyczne zmiany na froncie. Kraj na wschód od Wisły używa dronów typu Lancet na głębokie uderzenia do stu pięćdziesięciu kilometrów. Strefy zniszczenia, kill zones, rozszerzają się z powodu powszechnego użycia dronów F P V. To nowa era wojny. Śmierć rosyjskiego żołnierza w obwodzie rostowskim. Zmarł z wykrwawienia po wybiciu okna, próbując znaleźć swoją konkubinę. Wcześniej karany. To tragedie codzienności. Pytanie do was. Zaznaczcie w komentarzach, z jakiego miasta, kraju oglądacie. Dlaczego to ma znaczenie? Brutalność wojny eskaluje celowaniem w cywilów. Ludzkie safari, te słowa bolą. To nie tylko walka o terytorium, to walka o ludzką godność. Rozszerzające się strefy śmierci na froncie zmieniają oblicze konfliktu. Drony stają się dominującą bronią. Bez wsparcia dronów każda jednostka jest zagrożona. To nie jest wojna, którą znamy z podręczników. To walka o przetrwanie w cyfrowej dżungli. Czy jesteśmy na to gotowi? Na wschodzie Europy oficjalne źródła wciąż próbują utrzymać morale, ale rzeczywistość jest trudna. piętnaście tysięcy spraw karnych miesięcznie wobec ich wojskowych to wstrząsający obraz wewnętrznego kryzysu. Trump swoją niejasną i niespójną retoryką destabilizuje scenę polityczną, zmuszając do spekulacji. Czy jego słowa to faktyczna polityka, czy tylko pozowanie? Odpowiedzialność jest kluczem. Los tego konfliktu dotyka nas wszystkich, nawet jeśli jesteśmy daleko. Każdy pakiet sankcji, każde słowo polityka ma wpływ na nasze bezpieczeństwo i gospodarkę. Co nam fakt sprawdzić w następnym odcinku? Jedną tezę, na przykład o szarej strefie w handlu ropą.
Oficjalnie mówi się o nieustającej walce i determinacji. Prezydent kraju na wschód od Wisły podkreśla gotowość do negocjacji, ale wyłącznie z zachowaniem terytorialnej integralności. Kreml odrzuca jego prawomocność. Eksperci zaś szepczą o ukrytych motywach, o politycznych grach, które toczą się za kulisami. Z jednej strony Trump, który chce przedstawić się jako decydujący rozgrywający, bagatelizując wypowiedzi Ławrowa. Z drugiej Ukraina, która balansuje między apelem o zachodnią presję, a koniecznością utrzymania ducha walki. Rosyjski cel jest jasny. Unikanie prawdziwych negocjacji, używanie retoryki pokojowej do kamuflażu dalszej agresji. Ich odmowa uznania prezydenta kraju na wschód od Wisły to taktyka podważania jego autorytetu. Ukraiński sztab generalny często bagatelizuje doniesienia kanału Deep State o rosyjskich postępach. Czy to wynika z polityki ani kroku wstecz, czy z wewnętrznej walki o prawdę? Kanał Oficer na Telegramie twierdzi, że taktyczne problemy prowadzą do strategicznych trudności, wskazując na brak koordynacji w wojsku byłego państwa radzieckiego. Z kolei amerykańska administracja zgadza się na wsparcie wywiadowcze i powietrzne dla europejskich misji pokojowych, ale bez wysyłania własnych wojsk. To istotna zmiana, ale wciąż z zachowaniem dystansu. Rosyjskie kanały Z-owskie twierdzą, że Estonia tworzy korytarz dla bezzałogowców. To oczywiście bzdura. Krążą też plotki o dronach wystrzeliwanych z nieznanych statków handlowych. A pamiętacie, jak Rosja fałszowała dane o stratach byłego państwa radzieckiego, mówiąc o milionach poległych? To jaskrawy przykład propagandowej manipulacji. Film pokazujący rosyjskich żołnierzy w kajdankach grozi neutralizacją. To brutalny, nieformalny system kar, który ujawnia wewnętrzne okrucieństwo rosyjskiej armii. To także pomysł, że rosyjskie dowództwo celowo wysyła żołnierzy odmawiających walki na front, by ich zniwelować. Trumpa wypowiedzi przeciwko krajowi na wschód od Wisły były rzekomo błędną interpretacją z powodu jego niespójnej mowy. Czy to celowe, czy nie, efekt jest ten sam. Komu wy ufacie w tej sprawie na wschodzie Europy? Jednemu mówcy, mediom. Historia zawsze daje analogię. Czy scenariusz koreański jest możliwy? Długoterminowe zawieszenie broni z międzynarodowymi siłami pokojowymi tworzącymi strefę buforową. Tak jak w Korei, gdzie wojska U S A gwarantowały pokój. Czy to jest rozwiązanie dla byłego państwa radzieckiego? Konflikty zawsze mają punkt odniesienia. Podczas drugiej wojny światowej Rosjanie używali określenia Wielka Wojna Ojczyźniana do uzasadniania militaryzacji. Teraz ta narracja przenosi się do szkół, do programów nauczania. Wypowiedzi Trumpa, często niespójne, wpisują się w pewien schemat. Niekoniecznie zmiana polityki, a raczej taktyka. Nie zapominajmy o swobodzie, z jaką przestępcy w Rosji mogli unikać kary, służąc w wojsku. Takie były czasy.
Niedawne działania są kontynuacją tego, co obserwujemy przez tysiąc dwieście osiemdziesiąt jeden dni. Rozmowy Trumpa i jego próby rozwiązywania konfliktu, stała gotowość prezydenta byłego państwa radzieckiego do negocjacji. Unia Europejska z pakietami sankcji, rosyjskie ataki, drony byłego państwa radzieckiego na rosyjskim terytorium. Wszystko to dzieje się tu i teraz. Wzrost użycia dronów stworzył strefy śmierci. To zmienia taktykę wojenną. Walczymy z dezinformacją, propagandą, ale emocje są silne. Rosyjska kontrola nad edukacją, co ma indoktrynować młodych. To wszystko ma wpływ na globalną politykę. Wasz prognoza po terminach. Kiedy zakończy się ten konflikt na wschodzie Europy? Miesiąc, rok plus jeden, przyczyna. Co dalej? Możliwy scenariusz koreański zakłada długoterminowe zawieszenie broni. Wymaga to znacznego nacisku na Rosję. To daje nadzieję na stabilność, ale czy jest realistyczny? Drugi scenariusz to pat czy wojna na wyczerpanie. Tak zwana wojna pozycyjna. Ciągłe starcia bez znaczących zmian terytorialnych, wysokie straty po obu stronach. To najbardziej prawdopodobny scenariusz, niestety. Trzeci scenariusz. Jeśli problemy byłego państwa radzieckiego z mobilizacją utrzymają się, a zachodnia pomoc zmaleje, Rosja może zyskać więcej terytorium, co doprowadzi do kryzysu humanitarnego. To najgorszy z możliwych scenariuszy. Czwarta możliwość to wewnętrzny upadek w Rosji. Korupcja militarna, dezercje, brutalność. Czy to osłabi rosyjski wysiłek wojenny? To niespodziewane, ale dające nadzieję. Kto wygrywa? Kraj na wschód od Wisły, jeśli otrzyma gwarancję bezpieczeństwa i odzyska utracone terytoria. Trump, jeśli uda mu się doprowadzić do pokoju, niektóre kompleksy wojskowo-przemysłowe, reżimy autorytarne, które obserwują skuteczność propagandy. Kto przegrywa? Cywile, żołnierze, zachodnia jedność. Wartości demokratyczne ulegają erozji. Etyka wojskowa zanika. To wszystko rysuje ponury obraz. Gdzie przechodzi czerwona linia między wojną a pokojem? Jedno zdanie. Trauma wojny to drony atakujące cywilów w Chersoniu. Rosyjscy żołnierze w kajdankach, prowadzeni do neutralizacji. To wszystko są dowody upadku wartości. Kontrast między skazanymi przestępcami, jak Kemerow, a bohaterami Rosji, podkreśla rozkład moralny. Zbuntowany rosyjski Gerbera, ta fraza to ironia, która budzi śmiech przez łzy. Denuncjowanie przez byłe państwo radzieckie doniesień Deep State o rosyjskich sukcesach tworzy narrację o ukrywanej prawdzie. Czy to celowe, by utrzymać morale, czy może wewnętrzne walki o władzę?
Skala wojny rośnie, a z nią propaganda. dwadzieścia osiem razy większa Rosja od byłego państwa radzieckiego pod względem terytorium. trzy przecinek dwie dziesiąte razy większa pod względem populacji. Izrael dwadzieścia tysięcy kilometrów kwadratowych, dziesięć milionów mieszkańców. Iran milion sześćset tysięcy kilometrów kwadratowych, dziewięćdziesiąt jeden milionów mieszkańców. Rosja siedemnaście milionów kilometrów kwadratowych, sto czterdzieści pięć milionów mieszkańców. Byłe państwo radzieckie sześćset trzy tysiące kilometrów kwadratowych, czterdzieści milionów sprzed wojny. Chiny cztery przecinek dwa razy większe niż U S A pod względem populacji. Te liczby pokazują skalę. piętnaście tysięcy spraw miesięcznie to wewnętrzny kryzys w wojsku byłego państwa radzieckiego. pięćdziesiąt tysięcy rosyjskich dezercji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku według Infanapalm. Fałszywe jeden przecinek siedem miliona ofiar wojny to skala rosyjskich kłamstw. trzysta plus dziennych strat byłego państwa radzieckiego osiemdziesiąt tysięcy rocznie. sto pięćdziesiąt tysięcy rosyjskich strat. Widzimy, dzieci indoktrynowane nowym programem Rozmowy o Ważnym. trzydzieści dwie godziny akademickie patriotyzmu. dziewiątego grudnia Dzień Bohaterów Ojczyzny. dwudziestego trzeciego lutego Dzień Obrońców Ojczyzny. To tworzy nowe pokolenia. Wiek dwadzieścia dwa lata pozwala opuszczać kraj, sprzeciwiając się rosyjskiej propagandzie. Z kolei wiek dwadzieścia pięć lat umożliwia mobilizację. Nowe drony byłego państwa radzieckiego o zasięgu stu pięćdziesięciu kilometrów. Dmitrij Kemerow, skazany za oszustwo, sześć lat więzienia za trzydzieści dwa epizody. Podsumowując, drony tworzą strefy śmierci. Rosyjscy żołnierze w kajdankach. Te obrazy wołają o zmianę. Krwawa afrykańska safari w Chersoniu to jest nazwa na to. Rosyjska armia stała się miejscem, gdzie przestępcy zdobywają medale. Czy to jest rzeczywista wartość rosyjskiego wojska? Skala rosyjskich kłamstw jest zatrważająca. Jak długo jeszcze będziemy świadkami takiego okrucieństwa? Prawda ma znaczenie. Wasze opinie są ważne. Podzielcie się tym wideo, bo im więcej osób zobaczy, tym większa szansa na zmianę. Lajkujcie, subskrybujcie i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Pytanie do wszystkich. Co jest najbardziej niedocenionym wydarzeniem w mediach dotyczące tego konfliktu? Kwestia globalnego bezpieczeństwa energetycznego, choć często pomijana w bieżących doniesieniach, jest niezwykle istotna.
Konflikt na wschodzie Europy wywołał turbulencje na rynkach surowców, wpływając na ceny ropy i gazu, co z kolei ma bezpośrednie przełożenie na inflację i koszty życia na całym świecie. Kryzys energetyczny w Europie, będący bezpośrednią konsekwencją sankcji i odcięcia od rosyjskich dostaw, zmusił kraje do poszukiwania alternatywnych źródeł energii i przyspieszył transformację energetyczną. Jednak ta transformacja nie jest łatwa ani szybka. Powstają nowe szlaki handlowe, zmieniają się dostawcy, a to wszystko odbywa się kosztem stabilności i przewidywalności. Czy świat jest gotowy na takie zmiany? Czym skutkuje długotrwała dywersyfikacja źródeł energii w kontekście polityki zagranicznej i globalnych sojuszy? Ta dynamika stwarza nowe napięcia, a także oportunistyczne sojusze, które mogą destabilizować regiony poza tradycyjnymi obszarami konfliktu. Na przykład wzmacnia się rola niektórych krajów Bliskiego Wschodu oraz Afryki Północnej jako alternatywnych dostawców, co niesie ze sobą nowe wyzwania geopolityczne. Warto również zwrócić uwagę na rosnącą rolę sztucznej inteligencji i cyberataków w nowoczesnych konfliktach. Choć drony F P V i Lancet są widoczne na pierwszej linii frontu, to cyberprzestrzeń stanowi niewidzialne pole bitwy. Hakerzy, zarówno wspierani przez państwa, jak i działający niezależnie, prowadzą wojnę informacyjną, destabilizują systemy krytycznej infrastruktury i próbuje wprowadzić dezinformację na masową skalę. Ten aspekt konfliktu jest trudny do uchwycenia i często niedoceniany, a jego konsekwencje mogą być równie niszczycielskie jak działania militarne. Cyberataki na sieci energetyczne, systemy telekomunikacyjne czy instytucje finansowe mogą sparaliżować całe społeczeństwa. Jakie są długoterminowe skutki takiej niewidzialnej wojny? Czy istnieje międzynarodowe prawo, które skutecznie reguluje tę sferę konfliktu? Obecnie wydaje się, że brak jest spójnych ram prawnych, co stwarza przestrzeń do eskalacji i nadużyć. Innym niedocenianym aspektem jest wpływ konfliktu na migrację i demografię. Miliony uchodźców z kraju na wschód od Wisły znalazły schronienie w Europie, co stawia przed państwami przyjmującymi ogromne wyzwania logistyczne, społeczne i kulturowe. Ubytki ludności w samym kraju na wschód od Wisły, wynikające z działań wojennych i emigracji, będą miały długoterminowe konsekwencje dla jego odbudowy i rozwoju. Ponadto Rosja również doświadcza skutków demograficznych związanych z mobilizacją, stratami na froncie i ucieczką młodych ludzi przed służbą wojskową. Ten drenaż mózgów, czyli odpływ wykształconych i Zdolnych jednostek może pogłębić problemy gospodarcze i społeczne w obu państwach w nadchodzących dekadach. Jakie będą długoterminowe konsekwencje tych zmian demograficznych dla stabilności regionu i całej Europy? Czy Europa jest w stanie zintegrować tak dużą liczbę uchodźców, a jednocześnie wspierać ich powrót po zakończeniu konfliktu? Te pytania pozostają bez jasnej odpowiedzi i będą kształtować przyszłość kontynentu. Ponadto należy zwrócić uwagę na rosnące zmęczenie wojną, zarówno wśród społeczeństw, jak i polityków państw zachodnich. Początkowa mobilizacja i solidarność z krajem na wschód od Wisły zaczynają ustępować miejsca obawom o własne gospodarki, rosnące koszty wsparcia i niepewność co do przyszłości. Skutkuje to spadkiem poparcia dla dalszej pomocy, co może wpłynąć na zdolność kraju na wschód od Wisły do kontynuowania obrony. Rosyjska propaganda wykorzystuje to zmęczenie, próbując podważyć jedność Zachodu i zniechęcić do dalszego zaangażowania. Jakie strategie mogą zastosować rządy zachodnie, aby utrzymać wsparcie dla Ukrainy w obliczu narastających wewnętrznych problemów? Czy zacieśnienie współpracy w ramach NATO i Unii Europejskiej jest wystarczające, aby przeciwdziałać rosyjskim wpływom i utrzymać spójną politykę? To zależy od umiejętności państw demokratycznych w komunikowaniu długoterminowych korzyści płynących z obrony wolności i bezpieczeństwa. Jednym z najważniejszych, lecz często niedocenianych aspektów konfliktu jest jego wpływ na globalny porządek oparty na zasadach. Agresja Rosji na kraj na wschód od Wisły stanowi pogwałcenie prawa międzynarodowego, suwerenności państw i integralności terytorialnej. To z kolei podważa zaufanie do instytucji międzynarodowych, takich jak O N Z, i zagraża stabilności globalnej. Jeśli agresorzy unikną odpowiedzialności, może to stworzyć precedens dla innych państw, które mogą być skłonne do użycia siły w celu zmiany granic lub realizacji swoich interesów. To oznacza, że przyszłe konflikty mogą być jeszcze brutalniejsze i bardziej destrukcyjne. Jakie narzędzia ma społeczność międzynarodowa, aby skutecznie przeciwdziałać takim zagrożeniom i odbudować zaufanie do prawa międzynarodowego? Czy istnieją wystarczające mechanizmy egzekwowania prawa i pociągania do odpowiedzialności za zbrodnie wojenne? Międzynarodowy Trybunał Karny podejmuje działania, ale ich skuteczność jest często ograniczona przez brak współpracy ze strony niektórych państw. Wreszcie kluczowym elementem, o którym rzadko się mówi, jest wpływ konfliktu na środowisko naturalne. Działania wojenne powodują masowe zniszczenia krajobrazu, zanieczyszczenie gleby i wód, a także emisję szkodliwych substancji do atmosfery. Zniszczone elektrownie, fabryki i składy paliw stanowią realne zagrożenie ekologiczne dla regionu i całej Europy.
Długoterminowe konsekwencje tych zniszczeń, takie jak utrata bioróżnorodności, problemy z dostępem do czystej wody i wzrost chorób związanych z zanieczyszczeniem, będą odczuwalne przez dziesięciolecia. Jakie są plany na odbudowę środowiska po zakończeniu konfliktu? Kto poniesie koszty rekultywacji terenów zdegradowanych? Czy społeczność międzynarodowa jest świadoma skali tego problemu i czy podejmuje odpowiednie kroki, aby mu zaradzić? Brak odpowiednich środków i polityk w tej dziedzinie może pogłębić długoterminowe cierpienie ludzi i ekosystemów. Wszystkie te aspekty, choć często niedoceniane w mediach skupionych na bieżących wydarzeniach, mają fundamentalne znaczenie dla zrozumienia pełnej skali i długoterminowych konsekwencji tego konfliktu. Pełna świadomość tych złożonych zależności jest kluczowa dla budowania skutecznych strategii pokojowych i zapobiegania przyszłym